Cześć, witam was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Robert Lewandowski był o krok od transferu do Manchesteru United. Mohamed Salah może odejść z Liverpoolu. Leo Messi przyłapany na papierosie? Kiedyś to było. Arkadiusz Milik trafi do Juventusu. Napoli sprzeda go za grosze. Zbigniew Boniek stanowczo o chęci kibiców na zwolnienie Jerzego Brzęczka oraz zakazy, których musi przestrzegać Robert Lewandowski. Zanim zaczniemy, standardowo zachęcam was do subskrypcji kanału, abyście nie przegapili kolejnych odcinków. Ja już nie przedłużam i zapraszam was na dzisiejsze newsy. W dwa tysiące siedemnastym roku świat mocno zachwycił się kolejnym piłkarzem i bynajmniej nie mam na myśli Kyliana Mbappé, który w tym roku mocno wypromował swoje nazwisko. W tym samym okresie, a dokładnie latem, Liverpool wykupił z A S Romy Mohameda Salaha, a transfer ten raczej nie wywołał specjalnych emocji u kibiców klubu z Anfield. Szybko jednak się okazało, że Egipcjanin w Premier League czuł się jak ryba w wodzie i stał się filarem angielskiego zespołu. Po ponad trzech latach dwudziestoośmiolatek rozegrał sto siedemdziesiąt trzy spotkania, strzelając aż sto dziesięć bramek i zaliczając czterdzieści pięć asyst. Wynik ten jest imponujący. Mimo to Salah ma nie czuć się szczęśliwy na Anfield. Jego kolega z reprezentacji Egiptu, Mohamed Aboutrika, zdradził, że piłkarz Liverpoolu rozważa odejście. Jednym z powodów ma być fakt, że w ostatnim meczu Ligi Mistrzów nie otrzymał on opaski kapitana, natomiast dostał ją dwudziestodwuletni Alexander Arnold. Nie jest to jednak główny i jedyny powód, ale Aboutrika nie chce zdradzać więcej. Zadzwoniłem do Salaha w sprawie jego sytuacji w Liverpoolu i wiem, że jest zdenerwowany, ale to nigdy nie wpłynie na jego postawę na boisku. Wiem, że Salah nie jest szczęśliwy w Liverpoolu. Powiedział mi, dlaczego jest nieszczęśliwy, ale są to tajemnice i nie mogę mówić o tym publicznie. Kontrakt Salaha z Liverpoolem jest ważny do połowy dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tak więc potencjalni zainteresowani będą musieli odłożyć trochę pieniędzy, bowiem Transfermarkt wycenia go na sto dwadzieścia milionów euro. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Będziecie się tam mogli zmierzyć razem z moimi innymi widzami, typując mecze. Dla najlepszego typera jest przewidziana nagroda i to uwaga, nie byle jaka. Do wygrania jest FIFA dwadzieścia jeden, dlatego naprawdę warto wpadać do ligi. Jak to zrobić? Już Wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod F T V i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! Rok dwa tysiące dwudziesty nie jest udany dla Arkadiusza Milika. O ile pierwsze miesiące wyglądały naprawdę solidnie, to od wiosny wszystko zaczęło się sypać. Dokładnie od momentu, w którym Polak ogłosił, że chce odejść z Napoli na rzecz Juventusu. Ta decyzja nie ucieszyła ani klubu, ani kibiców, bowiem stara dama to ich największy ligowy rywal. Niestety latem nie doszło do żadnych przenosin, a Milik strzelił sobie w kolano i od kilku miesięcy nie może liczyć na grę w zespole Gennaro Gattuso. Styczeń jest miesiącem, w którym może on uratować swoją skórę i zmienić klubowe barwy. Dużo mówiło się o A S Romie czy Fiorentinie, ale ostatnio powrócił temat Juventusu, który jest gotów zakontraktować Polaka. Mało tego, Napoli nie zamierza tego utrudniać, jak to robili w letnim okienku transferowym. Włochów z Neapolu ma zadowolić kwota dziesięć milionów euro, co wydaje się ofertą nie do odrzucenia. Oczywiście powodem tego jest wygasający z końcem obecnego sezonu kontrakt oraz fakt, że ze względu na brak gry wartość Milika mocno poszybowała w dół. dwudziestosześciolatek trafił do Napoli latem dwa tysiące szesnastego roku, a przez cztery sezony gry zaliczył dla Azzurri sto dwadzieścia dwa mecze, strzelił czterdzieści osiem goli i zaliczył pięć asyst. Piszcie w komentarzach, czy w Juventusie miałby szansę na regularną grę. Robert Lewandowski to piłkarz, który w tym roku okazał się być lepszy od tak wielkich nazwisk jak Cristiano Ronaldo czy Leo Messi. Mimo to nie od dziś świat piłkarski wie, że Polak zalicza się do graczy klasy światowej, a taką formę pokazywał już za czasów gry w Borussii Dortmund. I tu się właśnie pojawia ciekawa historia, ponieważ za czasów gry na Signal Iduna Park polski napastnik miał ofertę gry dla Manchester United, o czym mówił w ostatnim wywiadzie dla France Football. Po moim drugim roku w Dortmundzie rozmawiałem z Sir Alexem Fergusonem. Chciał, żebym przyjechał do Manchesteru. Mogę nawet powiedzieć, że byłem gotowy, ale Dortmund nie chciał mnie wypuścić. Nie przeszkadzało mi to za bardzo, bo z Borussią wszystko się dobrze układało. Dodał również, nie bałem się Premier League. Między nią a Bundesligą nie ma wielkiej różnicy pod względem tempa i jakości. trzydziestodwulatek także powiedział co nieco o odwołaniu gali Złotej Piłki w tym roku. Wiem, dlaczego France Football podjęło taką decyzję, ale szczerze mówiąc uważam, że zdecydowano o tym zbyt wcześnie. Czy mógłbym wygrać? Bez wątpienia. Ale zdobyłem inne ważne tytuły w dwa tysiące dwudziestym roku, o czym możecie się przekonać zaglądając na mój Instagram. Jak potoczyłaby się kariera Roberta, gdyby Borussia Dortmund sprzedałaby go do Czerwonych Diabłów? Na ten temat możemy tylko pogdybać, ale czas pokazał, że zostanie w Niemczech na złemu nie wyszło. Od dwóch lat reprezentacja Polski ma problem z jedną dość istotną rzeczą, a mianowicie stylem. Mimo wyników często popełniamy głupie błędy w defensywie, a nasz styl gry raczej nie przykuwa specjalnie wzroku polskich kibiców. Wiele medii oraz fanów biało-czerwonych najchętniej zwolniłoby Jerzego Brzęczka, przez którego jesteśmy w takim miejscu. Stety bądź niestety chronią go wyniki oraz prezes P Z P N Zbigniew Boniek. Były piłkarz w rozmowie z Pawłem Wilkowiczem dał jasno do zrozumienia, że gra drużyny to niekoniecznie wina trenera. Wbijcie sobie to do głowy. Ja w piłkę trochę grałem i nigdy nie przyszło mi do głowy, że wygrałem dzięki trenerowi albo że przegrałem z winy trenera. Słowa dość wymowne, mimo to nie zmieniają faktu, że podejście trenera do piłkarzy oraz jego taktyki mają duży wpływ na grę całej drużyny. Piszcie, jakiego wy jesteście zdania na ten temat i czy Jerzy Brzęczek według was poradzi sobie na Mistrzostwach Europy w przyszłym roku.
Piłka nożna to nie tylko mecze piłkarskie czy transfery, ale i ciekawe historie czy ciekawostki związane z piłkarzami. Już nieraz poruszałem ten temat, ale warto go przypomnieć dla osób, które są na tym kanale od niedawna. Jak dobrze wiemy, piłkarze nie zarabiają tylko z grania w piłkę nożną, ale również ze swoich własnych biznesów czy współpracy z różnymi znanymi markami. Robert Lewandowski chociażby posiada takie partnerstwo z firmą Huawei, T-Mobile czy Gillette i z tym ostatnim wiąże się dość ciekawa historia. Polak, podpisując kontrakt z marką maszynek, wiedział, że oprócz dużych pieniędzy, jakie zarobi ze współprac, będzie musiał również przestrzegać parę zasad. Jedną z nich jest zakaz zapuszczania brody i wydaje się to oczywiste. Marka, która jest znana z maszynek do golenia zarostu, musi pokazywać, że ich produkt jest skuteczny. Dlatego Robert przez czas trwania umowy nie może zapuścić nawet małego zarostu. Pojawił się jednak okres, w którym współpraca Lewandowskiego z Gillette wygasła, a ten wykorzystał ten fakt i zapuścił wspomniany zarost, co mogliśmy zauważyć niedługo po mundialu w dwa tysiące osiemnastym roku w Rosji. Niby dość banalna zmiana wizerunku wywołała w internecie i w całym świecie piłkarskim niemały szum, dzieląc ludzi na tych, którym nowy wygląd Polaka się spodobał, i na tych, którzy chcieli, aby piłkarz Bayernu jak najszybciej pozbył się swojej małej brody. Koniec końców zgolił on ją, ale z powodu, że podpisał Gillette nowy kontrakt. Piszcie w komentarzach, czy pamiętacie czas Lewandowskiego, gdy ten miał zarost i czy według was lepiej mu było w nim, czy może jednak bez. Jak wiemy, futbol jest dyscypliną sportową, a od sportowców wymaga się, aby przestrzegali oni chociażby dobrego odżywiania, bądź też strzegli się od używek, które są bardzo uzależniające i zniszczyły niejedną karierę. We Włoszech popularne jest palenie papierosów i o ile w innych ligach jest to surowo karane, to w Serie A trenerzy czy władze klubów nie mają problemu, że ich zawodnicy raz na jakiś czas zapalą papierosa. Oczywiście nie we wszystkich drużynach tak jest, ale jednak taki stan tam istnieje. Tu jednak nie napominamy o żadnym piłkarzu z Serie A, który pali bądź zapalił papierosa, bo takich tam nie mało. Natomiast niejedną osobę z was zaskoczę, gdy powiem, że styczność z tytoniem mógł mieć nikt inny jak Leo Messi. Piłkarz, który zalicza się do jednych z najlepszych w historii piłki nożnej, podczas jednych ze swoich wakacji został złapany na gorącym uczynku. Argentyńczyk około dekady temu podczas wakacji na jednym z jachtów został przyłapany, jak miał w ustach rzecz bardzo podobną do papierosa. Nie możemy jednak stwierdzić, czy faktycznie był to wyrób tytoniowy, ponieważ jak to później skomentował sam Leo Messi, miał to być jedynie lizak. Po której stronie stoi prawda? Tego możemy się już nigdy nie dowiedzieć. Ale nawet jeśli był to papieros, to podkreślmy, że mógł być to tylko jednorazowy incydent. A poza tym piłkarz to też człowiek. W dzisiejszym materiale to by było już na tyle. Jeżeli się on wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Cześć!